Witam wszystkich, Wojciech Mochocki, kolarz podróżnik, dnia 22 swojej samotnej wyprawy rowerowej do Księstwa Andory. Melduję się na przełęczy Col de Portret d'Aspet na wysokości 1069 metrów nad poziomem morza. Wysokość niemal identyczna jak polski Okraj, jednak bardzo trudno było się tu wspiąć. Ostatnie 4 km z nachyleniem około 9%. Brzydka pogoda, pochmurno, wietrznie, zanosi się na spory deszcz, jednak nic to, najważniejsze, że kolejne przełęcze zdobywam, zwiedzam, poznaję, cieszę się widokami, satysfakcjonują mnie okoliczne piękne miejsca kulturowe, wiele tutaj obyczajów też doświadczam, kiedy przychodzi mi gościć u wspaniałych francuskich przyjaciół. Cóż, no w tej chwili dystans 3000 km w nogach pokonany, drugie tyle przede mną, kieruję się w stronę Saint-Girons, następnie przełęcz Col de Port, a później słynna Ax-les-Thermes, gdzie zagoszczę już na noc. Jutro postaram się stamtąd 50 km do Andory podjechać na słynną przełęcz Andorra Arcalis, a kolejne dni to wspinaczki w paśmie tutaj bardziej takim centralnym francuskim, więc one będą troszeczkę krótsze, a potem Alpy francuskie, a później czas na Dolomity włoskie i pasmo austriackich Alp. Pozdrawiam serdecznie wszystkich, do usłyszenia i zobaczenia w kolejnym ujęciu. Mówił kolarz podróżnik.
Okay.